Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Dewo i dzisiaj zapraszam was na dwudziesty już odcinek z sezonu trzeciego. W dzisiejszym odcinku zachodzi pewna bardzo fajna akcja, ale myślę, że tytuł filmu wszystko tutaj wyraża, nie będę musiał tutaj wam za dużo spoilerować. Dzisiaj gramy sobie tylko z motylem, Desa niestety a, w tym odcinku nie będzie, ale myślę, że mimo wszystko takie duo też wam się spodoba z motylem. Będzie naprawdę bardzo dużo akcji i ciekawych momentów, także no, zapraszam do oglądania. Z drugiej jednak strony chcę was poinformować, że zbliżamy się pomału do końca sezonu trzeciego. Mam już kilka pomysłów na jakieś kolejne odcinki po sezonie, ale jeśli macie jakieś swoje propozycje, to oczywiście piszcie w komentarzach, bo prawdopodobnie mm, będzie trzeba jaka, jakąś świeżość, jakąś nowość wprowadzić, a także twój głos może być tak naprawdę głosem decydującym, a może faktycznie jakiś bardzo fajny pomysł uda ci się podsunąć i faktycznie go a, zrealizuję. Okej, moi drodzy, to właściwie tyle. Ja zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, bo naprawdę jest co oglądać w tym odcinku. Miłego oglądania. No. No, spoko. Do akacza mi starczy.
O, to, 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 to. Dobra, spierdam się.
No to heja.
To było na kuli, nie? Ej, jaka chata tu wstała, co jest, kurwa?
<laughs> Widziałeś?
Co jest? Ło! Wstałeś?
Ty, tylko.
Dawaj to. Ja mam pompkę jak coś.
Jest. Dostał głowę. Ale miał machę, żyje. Możesz mnie podsadzić, dawaj, szybko, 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 szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, dawaj.
Kurwa, od, od jest.
Reload.
Bieraj go tam.
Chciałbyś. Szmato. Siedział skurwiel, czekał. Tam są tylko.
My tam Steve, może Steve będzie.
Jest, jest, są slipy. Ale nie wiem, czym tego rozwalić.
No to kurwa.
Dobra, on ma haczeta, ma haczeta, dobra, easy. Nie ma problemu. Rozpierdolę mu to. I trzeba to zamknąć, bo tu szafa stoi, albo wypierdolić całą tą szafę.
Albo drzwi po prostu wypierdolić tym, że idę po kamienie. Idę po te, po kości.
Dobra.
To jest tylko wieżyczka albo coś, no kurwa. Przejmiemy sobie to. Bo tu nie ma griffingu jeszcze, nie ma.
No jak rozpierdolimy drzwi i zamkniemy, to jest nasze.
No, to czy, ale tu ci pytam, czy jest griffing.
Nie ma.
Co?
Nie ma, ale no kurwa. Nie będzie mi się tu budował.
Pojebało go chyba coś. Tu dwa śpiwory są w środku, z dwóch graczy.
Ser- serwer chyba sobie wipe'owany być tutaj.
Co będzie?
Serwer wipe'owany.
Kiedy?
Zaraz.
Pierdolisz.
No właśnie coś tam pisali.
Naprawdę?
No, no zacznij teraz, możesz wejść na czata.
No nie czytam, bo wiesz, patrzę, co się dzieje. A właśnie, szafę im zresetuję. Dobra, autoryzowałem się.
Są jakieś kości.
A, na górze powinny być.
czterdzieści dziewięć mam. dziewięć mam na razie. To jest pięćset.
No ale wieżyczka w fajnym miejscu tak naprawdę. Tylko że ta szafa mi tu nie pasuje.
<coughs> Trzeba też można zniszczyć, postawić nową, nie?
Tak, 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 tak. Ta szafa jest do wyjebania, ale wieżyczka jest w zajebistym miejscu. Cały, cały widok, widok na całą bazę masz z idealnego kątu. Widzisz y, boczek, cały bok bazy i jedną, jedną całą ścianę. Dobre, dobre, fajne miejsce nam wybrali na wieżyczkę, tyle ci powiem.
Masz drewno? Sobie?
Yy, tak? tysiąc osiemset.
To weź zrób ten plan i zrobisz mi dobudówkę.
Mam już plan. Tak się składa, że wyszedłem z planem z bazy.
To dobudówkę mi zrób. To zrób mi dobudówkę.
Nawet kurwa schodki ci zrobię, słuchaj. O, żeby było wygodnie. Dobra, bolcika miał, a bolcik ze scope'em. Dziękuję, do widzenia. Jak ty, człowieku, się nazywałeś w ogóle? Kto ty jesteś? Kam, Kami Case. To fuck? Jedne drzwi są do wyjebania tylko.
Mhm.
Trzeba będzie od razu nasze wstawić. Widziałeś? Bolta ze scope'em nam przyniósł. Debil jeden. O, to ty?
Tak, by trzeba rozwalić dobudówkę, nie?
Dobra. Zdetestowałem szafę.
Dawaj.
Wiesz co? Jest plan. Czekaj. Bo jak my będziemy sobie kuć, to oni mogą nam zrobić kuku. A jak my zrobimy...
Ktoś pod chatą.
Ja.
O.
Zrobimy tak. A będzie spokój. Dobra, wchodzę do ciebie. Drop.
Hmm?
Rzuć te syfy. A, śpiworek sobie tu położę.
A ja bez śpiwora wszedłem, nice.
Dobra, jebie mnie ten pancerz kościany.
Hmm? Cześć, cześć. Mam kroki.
Dobra. Zaraz zobaczę, co się dzieje. Nic nie widzę, ale może siedzieć pod drzwiami.
Znaczy wiesz, ściółka nadal stoi, tak? Przez ściółkę, przez ściółkę dużo obrażeń zostanie za, zablokowane.
Ale lecę dalej. Chuj z tym.
Nawet jak otworzymy, tak? To on nie będzie w ogóle nas widział. Trzeba wstawić nasze drzwi i jebać to.
Mhm.
Zamknąć górę i niech to sobie będzie. Aha, i są okna na pierwszym piętrze, to, to, to trzeba kraty wstawić.
Albo wystarczyłoby po prostu tutaj drugą parę drzwi jebnąć koło szafy i mieć wyjebane.
Dobra. Też, mhm, dokładnie.
Lepiej dwie szafy i w dupie to mieć. To mamy kamień, możemy, możemy to zaupgrade'ować na wyższy poziom.
To co, zamykamy szafę najpierw, tak?
Tak, idziemy po, idziemy po drzwi. O, gościu jest! Wiedziałem! Padłem.
Dobra, leży. Kurwa mać, no zaskoczyłem i akurat reload zrobiłem, nie? Jestem dobry.
To za kurwa jebana.
A jednak miałeś rację, stary.
Słyszałem, wiem, że gościu szedł.
Siedział pod ściółką, siedział pod ściółką.
Ale full! O mój Boże!
Strzała do ciebie. Uważaj, żebyś z kuszy nie wyrwał.
Gościu był full, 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 full. W kamieniu, metalu, wszystkim.
Dobrze, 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 dobrze. Easy.
O mamo. Ja mam, mam już stówę.
Głowa. Jeszcze jeden jest. To też mogli być jacyś farmerzy, więc...
Dobra, ja już go więcej zbiora nie mam miejsca.
Dobra, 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 dobra.
Gdzie był ten gościu?
Nie wiem, ale jest jeszcze jeden, bo by... Chyba że z łuku strzelał tak szybko. Czekaj. Nie, to nic nie ma. Już lecę. Sorry, kurwa. Ja skoczyłem z przeładowywaniem broni. Wow.
Bo ja mam się...
Wow, ile siary.
Jestem pełny metalu. Pełny, pełny kamienia.
Idź do bazy. sześćdziesiąt dziewięć H Q? What the fuck, dude? Dobra, jebać. Do bazy. Co za typ? Co on tu robił? Ej.
Nie wiem, przyniósł mi osiem tysięcy kamienia.
sześćdziesiąt dziewięć H Q, cześć to? Jebany. Dobra.
Dobra, da, dawaj młotek, a zlecimy akurat tam, kurwa, to ulepszyć.
Eee, czekaj, zrzucę chociaż te pancerze.
No w sumie też mam pancerze jeszcze w swojej broni.
No, no, no. Tam Sonic mi się nie przyda. Gościu Bolta miał, ale ammo do niego już nie.
Też miał.
Może to ten sam? A, on miał H V, on miał ammo H V do niego, widzisz.
Bolta mam.
Taki patent.
Nie no, zwykłe, zwykłe też miał.
Ale nie mówię o tym, co zabiliśmy w środku.
Mm. A w środku.
No, no.
Bolt ze scope'em znowu.
Też mam bolty ze skopem, no. No dobra, zużyłem tam dwie syrinki, ale to nic.
Mm, dobra. Zaraz gdzieś tu pieprzyłem kamień. Kamień, drewno.
Ja mam sobie trzy, sześć, siedem, osiem.
Potrzebujemy drzwi, stary. Potrzebujemy drzwi.
osiem tysięcy.
Wyciągniemy jedne z dołu, co? Pancerne.
To można skraftować na szybko. Też sobie, no, nie ma, no lepiej, no wyjmij, wyjmij, chuj, wyjmij.
Trzeba iść na górę. Wyjmę jedne po prostu, zaraz wstawimy.
No, wyjmij, mhm.
A to jeszcze młotek by się przydał.
Nawet cheatowe.
Nie no, armor wstawmy do tej szafy. Od razu. O, to się wstawi zaraz. Mamy materiały, więc spoko.
A, do szafy chcę, no dobra, spoko, spoko, spoko.
Po prostu szafę zamk- zamkniemy.
Mhm, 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 mhm.
Tyle.
Mamy już siedemset tych blueprintów, gościu są blueprintów już ponad dwieście.
Nie szaję. Dobra, are you ready, my friend?
No to ten kamień zrzucę, bo nie wiem, ulepszamy tą wieżyczkę, czy na razie będziemy strzelać?
Dobra. No ja mam kamień, mam drewno. Jestem ready to go.
Ile masz tego kamienia?
Ty, nie mam ammo. E, kamienia mam raz, dwa, trzy, trzy, osiemset. Nie mam ammo. Moment. Czy tu coś jest?
Młotek masz, tak? Czy nie masz?
Mam, mam. Jak, a ty jesteś na górze czy na dole?
U góry.
To weź mi ammo. Do kałacha.
Dobra.
Czekam w airlocku.
Hmm.
A to kurwa nas zaskoczył.
Hmm?
To, to, to ja tak wczoraj miałem. Wyskoczyłem z bazy i trzech, nie? Z tym, że jednego zabiłem. Chujki. Ładnie się zaczaili.
Jaką serię wykurwił cwel.
No. A co on miał? Kałacha czy...
Kałacham wykurwił, no jeszcze mnie spestkował do chuj jebany.
Hmm.
Czaisz?
Dobra, czekam.
A potem ja w locie byłem, ale no kurwa. Nawet, nawet nie zdążyłem pierdnąć.
Mhm. Żebym bez reloada wyskoczył, to by się złożył, ale... Dawaj.
Jeszcze drzwi są potwierane. No nie, bo to wyjąłeś, kurwa.
Dobra, otwieram. Tak, ja wyjąłem, wyjąłem, wyjąłem. Leży ty śmieć. Dobra. Jest okej. Idziemy.
No właśnie, nie będzie, to nie był dobry pomysł, ale...
Zautoryzowałeś się w szafie?
Tak.
Dobra.
Możesz ją w sumie zamurować, bo tutaj... Chociaż w sumie, no dobra. Chuj z tym, dobra, masz rację.
I tak, no. Myślisz, że ktoś tu będzie wchodził?
Tylko że nie mamy drugich drzwi.
I tak nikt, nikt ci nic tu nie zbuduje. Nie mają buildingu. Możemy to sobie przygotować i zaraz zamknąć. A zaraz, o kurwa, to jest drewniane, bo to okno jest po chuj potrzebne tutaj. Kratę można tu wstawić w sumie. To co? A już myślałem, że to gracz. <laughs> Jak to schodzi? Co się dzieje?
To jest drewniane, nie?
Lol. A siekiera schodzi szybciej.
Hmm?
Wow. Dobra. Hop. To ja. To ja, to ja, to ja, to ja.
Kałach, tak?
Dobra.
Dobra. Jednak coś się dzieje. Już myślałem, że będzie cisza w ogóle, a tu o. Ludzie wyszli z bazy.
O dziwo, nie?
To było dziwne. O! Golasek z siekierą dostał. Dużo nafarmiłeś, kolego? Głowa! Ło! Ja pierdolę. Dobra. Zobaczymy, co miał. No, drewniany hatchet tylko. Nie no, coś tam miał. Ten scope. To jest O P. Jezu, widzę gościa pod trainyardem. Czaisz to z tej wieżyczki? Głupota. I to jeszcze naprawdę w miarę wyraźnie. Tylko musiałbym wziąć taką poprawkę na niego, żeby chociaż ten pocisk w jego kierunku poleciał. No dobra.
To jest w sumie jedyny plus tego wszystkiego, nie? Że jeszcze ta poprawka jest, że musisz tą poprawkę wprowadzić.
No, jakby jeszcze było tak, że po prostu strzelasz i pocisk, wiesz, w ułamku sekundy jest tam, gdzie, gdzie ma być, to...
No H V-ką trafiłbyś. H V-ka by nie, nie miała...
Ale one gówno robią.
Ale nie, jak?
One mało damage'a robią.
Ja wiem.
Tak mi się wydaje. Nie wiem, no i tutaj już chyba... Nie wiem, czy tu okna już? Chyba nie. Ile mi tego kamienia zostało? No trochę jest, dobra, na te ściany starczy. Więcej nie trzeba chyba.
No dobra, nie starczy. Zabrakło trochę. To chuj się zrobi drewniane.
No nie rób drewnianych!
Czemu?
Ja mam całą, mam, jestem cały w kamieniu.
Aha, no to too late. Dwie tylko zrobiłem.
Lol. No chodź tu na to zrobić to ten... Bo ja nie mam, nie wziąłem tego. Masz tu amunicję? Siekiera. Masz kamień.
Dobra, dziękuję. Ło, o, o, się posypał. A jest Bóg, bo mi pokazuje, że dostaję sto kamienia od ciebie. Coś ty nazbierał.
To od gościa.
<laughs> Pierdolisz, że aż tyle miał.
No. No.
To naprawdę był full, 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 full.
No mówię, że był full, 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 full.
Full, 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 full. Kurwa mać. Dobra, drzwi trzeba stawić jeszcze jeden. No i tu można już...
Na samym dole wstawiłem już.
A, no to zajebiście. Mamy wieżyczkę.
Dawaj wyżej. Czemu ta siłka ma czterdzieści cztery kurwa H P? W ogóle dwie mają. Co się to kurwa robi?
Czekaj, gdzie, co? Gdzie, co, jak? O co chodzi?
No tutaj te dwie ściółki mają cztery i cztery. Ja. A to ma dziesięć. Chuj chodzi.
No.
Zrobił.
Nie wiem. No co, mówisz, że jeszcze wyżej jedziemy, tak?
No pewno, że tak.
Dobra.
Ja mam tysiąc drewna jeszcze. No i na tym poziomie możesz jebnąć kurwa te. Na następnym poziomie możesz jebnąć kurwa. Masz tu jeszcze drewno?
Myślę, że... Nie wiem... Nie wiem, czy...
Leży na ziemi.
Czekaj, trójkątów chyba w takiej wieżyczce nie ma sensu robić.
No bez sensu, tu masz drewno, weź sobie drewno.
Trójkąty to na tym, po prostu pod bazą. A, hop. I co tu robimy, panie?
No okno, nie?
Mówisz, że okna, tak? Nie, nie będą za dużo zasłaniać?
No. Nie, tylko na pewno nie naszą stronę.
No jak?
To na chaty?
No fajnie by było z wieżyczki pod własną chatę strzelać, jakby ci podeszli.
No w sumie. To deal. O, widzę gościa. Dostał, leży. Jest.
Tylko też nie wszędzie, bo będziemy robili przestrzał na samych siebie. Może tak?
Ej, nie mogę go dobić, czemu? Lol.
No, jest, ostatnio coś się z tym popierdzieliło w ogóle.
No, dobra, dobity.
Czekaj, a może... Może nie tak, bo tu są schody. Będzie trochę chujowo.
Zabrał mnie ze sobą i pewnie zrzuciłeś z tego i chuj.
<laughs>
Prawie mnie zrzuciłeś z tego, no ty jesteś jebnięty.
Zabrał mnie ze sobą. Lol.
Zobacz, ten golas mam pod tą kulą, zaraz wracam.
Spoko. <laughs> Zabrał mnie ze sobą, to zajebiście brzmi. No strzela nam w te drzwi, w te okna.
O, strzelają! O, dostałem!
A nie wiem skąd?
A, z tej wieży, ale ja nie, ja go w ogóle...
Banie dostałem!
Padłeś, patrz to. Dobra.
Normalnie, normalnie banie dostałem. Wychodzi. Dobra, wstajesz.
Strzela mi tutaj w te... Nie, nie dostaję, ale strzela mi... Jak on mnie widzi w ogóle? To jest drzewo.
Kołpem.
Nie no, to jest drzewo. On nie ma prawa mnie widzieć.
Jaką mi kurwa bułę wyjebał.
Stary. To jest drzewo. Jakim cudem on mnie widzi? Nie czaję tego. Nie, nie widzę go w ogóle. Drzewo mi zasłania. Golasy po ciebie lecą.
Świetnie.
Jeden leży.
Biegam.
Dobra, twoje ciało jest bezpieczne na razie. Nie czaję.
Skąd w ogóle strzela? Żebym wiedział, skąd strzela.
Z kamiennej wieży przy kuli. Z prawej strony, bardzo wysoko. Ja go nie widzę, drzewo mi zasłania, a on we mnie strzela. Czaisz temat?
Chuj mu w dupę.
No. <laughs> I chuj, palisadę sobie postawię. Dziękuję, do widzenia.
Ale mi wykurwy cwel jebany.
Od góry dostajesz, więc tutaj naprawdę dużo jest, duża jest szansa na głowę. Taką głowę, głowę. Czółko.
Dałem takie... Ej, bolt mi wyleciał.
W stronę kuli biegłeś, więc przed... Gdzieś w tamtym kierunku.
Nie ma.
Jest, jest, musi być. Nik, nikogo tu nie było.
To może być pod palisadą, nie?
Poszukaj dobrze. Mamy czas. Um, e, schowaj się, stary. Od y, trainiardu dwa full staffy lecą. Przy grzybie są.
Treniardo.
Mhm.
No ja bez bolta nic nie zrobię.
Dobra, już do, już do mnie jebią.
Mam bolta, dobra.
Dobra, git.
Wracam. Od której strony?
Od trainiardu. Za, grzyb, za grzybem, no.
Na grzybie są?
Mają broń na sto procent. Jest, za, za naszym cupboardem.
Te czwórki!
Na naszą bazę?
Ta!
No to spoko. Za cupboardem.
Chodzą dalej.
Dobra, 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 dobra. Spoko.
Leży jeden. Jest ich trzech. Jeden już leży. Jednego zajebałem.
Ja obchodzę od piecy.
Jest, ma, jest za, za tym, za palisadą jest, za palisadą jest.
Za cupboardem jeden.
Dostał, leży, śpi.
Za cupboardem ostatni.
Mam ich.
A dobra. Wszystkich?
Tak.
Mówię, że trzech było.
Było dwóch, mam, mam trzy czwórki.
Fundamentami wchodzili.
<clears throat> Niszczy nam chatę.
Ja nie mam. Mam mury! Mam mury! O!
Metalowe?
No, kamienne.
Jeszcze kamienne? Pasuje. Ale broń nie miał. Lol.
O!
Gdzie jego broń?
Czekaj, idę złożyć mury, kurwa.
Ja mam te czwórki, gościu, trzy.
Ej, co jest? Nie mogę postawić. A, okej. Okay. LOL.
Ale dwie banie zajebałem z tego pipe shotguna. Jakie to jest pojebana broń.
Czekaj. Ło!
No uważaj.
<laughs> O co chodzi?
Debeściak.
<laughs> Czekaj.
You are debeściak. Ale czekaj.
Ej, ale wiedzieli gdzie od razu, widziałeś?
Ale to jest jeszcze chuj, bo czekaj, bo nawet nie to chodzi, ale dobra, dwie C czwórki zużyli, cztery C czwórki, na co dwie C czwórki pierwsze poszły?
No dwa trójkąty.
A. Jeszcze mieli koła trzy, czyli pewnie zawali, chcieli zawalić całą ścianę, czy co?
A chuj wie, co oni chcieli zrobić. Przynieśli to, co mieli. W chuju mam.
Mam mur kamienny przy sobie też.
Cztery mam. Cztery mury przyniósł typ, nie? To dobry rajd, dobry rajd. Eee, zbiorę resztę.
Nie ma drewna niestety, kurwa, w domu. Podałem tutaj wszystko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam w skrzynce wrzuciłem, gdzie, ma, gdzie są ciuchy nasze. Eee, na dole, na dole, na dole.
No dobra, dobra, jedę do góry, tylko zrzucę ten. Maskę. trzysta. Mury zrzucę. A nie, C czwórki rzucę.
Kto to? A, to ten Kamicase. To ten, co zabraliśmy mu ten, wieżyczkę.
<laughs> Pierdolisz.
To oni. Wzięli C czwórki i padli. Widziałeś?
Jaka zmała.
Co za downy. A, i to jest ten gościu, ten co pisał, że A, A, A W P H V. Ten co mówił, że ma tyle rakiet i C cztery. I że nie ma co z nimi zrobić. Przyszli rajdować. <laughs> Dobry rajd. Go wipe. <laughs> Lol.
To go wipe pojechali?
Co?
Powiedzieli go wipe, naprawdę?
No ten A W P H V. To oni nas rajdowali teraz. I napisał go wipe. <laughs> Sorry, ale nie mogę ze śmiechu, kurwa. Co oni zrobili? <laughs> Dobry rajd. No i to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że film ci się, film wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście liczę na łapkę w górę. Ten materiał był naprawdę moim zdaniem bardzo, bardzo fajny, przeładowany akcją i tak naprawdę rajdem na naszą a, bazę. No niestety, jak już zdążyliście zauważyć, a tutaj po tym odcinku, e, nie wiem dlaczego tak naprawdę admin zdecydował, że będzie wipe'ował serwer. Tutaj jeszcze na tym odcinku nie było tej decyzji, ale po prostu ludzie, gdy ta wiadomość weszła na serwer, to po prostu ludzie zaczęli się rozchodzić i ten serwer po prostu pomału zaczął podupadać. To jeszcze nie jest ostatni odcinek z sezonu trzeciego, na pewno jeszcze coś wrzucę, ale po prostu pomału będziemy zbliżać się już do końca sezonu trzeciego. Dzięki za oglądanie i na razie.